Jeszcze szybko was wyczyszczę. Cyk, cyk, cyk. Perfekt. Cześć, siemanko, z tej strony Olus. Dzisiaj wam pokażę, tak nietypowo, jak zrobiłem, jak powstawał mój awatar. Całą pracę zacząłem wycinaniem mojego zdjęcia, które zrobiłem przed całą pracą. No wiadomo, musiałem mieć jakiś... Yy... Dałem jeszcze parę poprawek w wycinaniu i mogłem przechodzić do tak jakby pierwszego, do takiego jakby pierwszego etapu całej pracy, czyli do szkicowania. No, po prostu. Początkowy e, zamysł był taki, że wszystko zrobię w Photoshopie, w całą pracę, ale, e, ale później stwierdziłem, że przeszkadza mi parę funkcji, które są po prostu dla, moim zdaniem niepotrzebne i przeszedłem do Paint Toolsa. Wiem, że parę osób może tego nie znać, ale to jest takie coś. No, jeszcze szybki zapis.
Wody, marchewka na stole.
No i zaczęła się praca. Całe szkicowanie sprawiło mi wiele radości i odkryło takie jakby funkcje mm, doświadczenia przez tą pracę. Zrobiłem tutaj dość duże cięcie, bo nie chciałem was przynudzać, jak tylko szkicuję, szkicuję. Uznajmy, że, no przyznajmy, że to by było po prostu nudne. Tutaj myślałem, jakie uszy zrobić i no nie powiem, sprawiło mi to taki jak, jakiś lekki dylemat, ale uznałem, że zrobię je takie zaostrzone, coś w tym stylu, że yy, nie robię ich takich okrągłych, że tutaj całe obrysuję, tylko zrobię tak i tutaj trochę lekko zaostrzę po prostu, no moim językiem. Jeszcze tylko włosy i pierwsze czterdzieści minut pracy skończone. Później zacząłem dorabiać detale w całości i myślę, że nawet dobrze mi to, mi to wyszło. I, i nie wiem, dlaczego tak cały czas się ruszam na lewo, na prawo, <laughs> nie wiem, ale po prostu nie umiem ustać dzisiaj normalnie na nogach i tak mówić.
Tak wyglądał już skończony szkic, z którego jestem dość zadowolony. I idziemy więc do Photoshopa. Nadać tam parę kolorów, bo w Paint Tool S A I tak średnio z kolorami mi się po prostu tam daje. Myślę, że wybrałem trochę mm, zbyt blady kolor skóry, ale możecie napisać w komentarzu, jak y, kolor, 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 kolor y, skóry wam pasuje. Czy jest ok, czy nie. Kolor koszuli, który, która była jeansowa, chciałem, żeby też była jeansowa, e, bo łatwiej by mi się po prostu to robiło. Sprawił mi to no, większy już dylemat niż z uszami, ponieważ mm, kolor jeansowy e, ciężej się wybiera. No bardzo. Tak ciężko określić, jaki to jest, ale wybrałem taki bardziej matowo wyblakły, niebieski, granatowy, coś w tym stylu. Pogęściłem włosy, dodałem jeszcze trochę brązowego koloru, ponieważ mam, no, trochę bro- brązowych. Brązowe to są włosy. No. I zabrałem się do kolorowania mojej ulubionej czapki, którą mam tutaj. Tutaj. Tak właśnie już wyglądała cała pokolorowana postać, ale przydałyby się jakieś cienie i inne, za, inne takie prześwietlenia, coś w tym stylu. E, więc zabrałem się do zrobienia kilka poprawek i zaczynam wykonywać gradientowanie tego cienia. Zostało mi jeszcze światło, więc nic tylko robić. Koniec. Cała praca wygląda tak. E, jeszcze jak będziecie schodzić na dół, możecie zostawić laje, lajaczka albo subskrypcję. No i do zobaczenia w następnym dziele. Yo!